Hej, a więc witam Was w kolejnym już filmiku na tym kanale. Dzisiaj powracamy z kolejnym unboxingiem. Będą to głównie laleczki, ale również będą jeszcze inne drobiazgi, z których jestem też bardzo ucieszona. Już bez zbędnego przedłużania zaczynamy. Zaczniemy sobie od tej paczuszki, a więc to... To są plakaty Sailor Moon. Mamoru. I love it. This is too precious. Trzeci plakat sprawi, że moje serce eksploduje, dlatego że Sailor Moon i tuxedo. Tak cudowny po prostu symbol, wiecie, takiej, takiego przeznaczenia, takiego, wiecie, odnalezienia siebie w innych życiach. To jest po prostu... Ja uwielbiam Sailor Moon i te plakaty zaraz po prostu zagoszczą na mojej ścianie. Kolejnej rzeczy postaram się nie uszkodzić otwierając, dlatego że, uwaga, uwaga, wielki comeback. <laughs> Wielki comeback Sylvanian Families na tym kanale. Dobra, słuchajcie, ja to przetnę po prostu i mam nadzieję, że, że nic złego się nie stanie, jak to przetnę. Ojejku! Koala! Who is that cute little koala? Moje serce cieszę się bardzo, że trafiła mi się ta koala. Przechodzimy do lalki. Od razu będziecie wiedzieć, co to za postać. <laughs> Mamy pamiętniczek, tak, jest to operetta. I z czego ja się ucieszyłam, bo to jest rzadkość. E, moja Frankie i Abby tego nie mają, a moja operetta to ma naklejki. <laughs> Ta operetta <laughs> przynosi mi wspomnienia już tak giga, giga mocno z gimnazjum, bo ona ma na sobie ten po prostu <laughs> mega słodziutki, śmieszniutki bomber jacket. Uwielbiam te detale. Uwielbiam właśnie w Monster High to, że zawsze wszystko jest tak bardzo spersonalizowane pod postać, że patrząc, wiecie, na dodatki danej postaci, jesteście w stanie powiedzieć, kim ona jest. <gasps> Ona ma na gumce. Ona ma na gumce. Mm, wait, zapomniałam, co chciałam powiedzieć. Ona ma na gumce torebkę. Wciąż na gumce. Bransoletki są. Obie. Slay. <laughs> Maska jest. Kolczyczki są. Jeden się tutaj przekrzywił trochę. A nie! O Jezu, ignorant check. Bo jeden jakby kolczyk tworzy jej maskę, tak? Slay. Znowu jesteśmy troszeczkę takie matchy-matchy. Ja zapomniałam, że ja otwieram operettę, że to będzie postać z czerwonymi akcentami, a mam trochę czerwieni na sobie, więc Troszkę nieświadomie. Jesteś taka cudna.
Okej, a w tej oto małej paczuszce znajduje się jeden dodatek dla mojej laleczki z Ever After High, dla Duchess Swan. Udało mi się kupić jej pierścionek. Kocham to całym sercem, że jej pierścionek to mały łabądek.
Okej, witam w kolejnym dniu tak naprawdę unboxingowym, dlatego że tę laleczkę nagrywam w inny dzień. Dzisiaj otworzymy sobie z takiej perspektywy, dlatego że jest dosyć późna godzina i jestem dosyć mocno zmęczona. To jest nasza Briar, teraz ją wyciągniemy z folii. To jest Briar Legacy Day i spójrzcie, jakie ona ma cudowne, piękne detale. Ile na tych lalkach właśnie z serii Legacy Day, czy też Throne Coming, ile tam się dzieje cudowności. Wzięłam tę pelerynkę, żebyście mogli zobaczyć, jakie tutaj są cudowne jeszcze detale i jakie piękne ma kolczyczki, naszyjnik, pasek. Jeśli chodzi o lalki Legacy Day, to ja wprost uwielbiam te peleryny. Raven też ma taką cudną pelerynę, a ona ma takie piękne róże. I, i przez całą sukienkę również idą takie piękne, piękne róże. To wygląda po prostu naprawdę cudnie. Mamy tutaj piękną, piękną Briar. Jedyne co tak naprawdę to muszę jej odświeżyć troszkę włoski, ale jest naprawdę cudna.
Moja ukochana parka. Ja tylko coś może powiem, jakby... It's a freaking match.
<laughs>
Nie wiedziałam, że się tak zmaczuje kolorystycznie, jakby... Are you kidding me? Dobra, otwieramy. Mega mi się podoba ten papier. I mam te prawie wszystkie chyba dodatki, albo nawet wszystkie, jakie potrzeba. Tutaj taka jakby zupka z taką pajęczyną. Boże, to jest wszystko takie słodkie. Chyba Abby rękawiczka, fajnie. To ma oko jedno. It is an Iris Clops moment. Też jest pajączek. Zacznijmy sobie od Abby. Oh my god, hi. I ona ma w ogóle, fun fact, bo ona ma ubrane kolczyki i ten pasek z fashion packu Ghouli, tego, który ja już posiadam, Deluxe Fashion, więc najprawdopodobniej będę sprzedawać te dwie rzeczy, paseczek i kolczyki. E, na moim Vinted, tu jest nazwa mojego Vinted, jeśli będziecie zainteresowani, to piszcie. Slay girl so hard. Miss Heat Burns. Oh my god. Ja wiem, że <laughs> ja wiem, że jego postać nie jest taka, wiecie, mm, <laughs> najmądrzejsza. I he's a kind of a dork. <laughs> Bardzo lubię ich razem, Abby i Heata. Jest tak precious też parka i cieszę się bardzo, bo ja i tak zbieram każdą postać z Monster High, więc cieszę się, bo to jest mm, Pierwsza, ta, pierwsza lalka tej postaci i pewnie raczej ostatnia, nie, nie planuję kupować drugiej, ale I'm really, really excited now. Oh my god. Hej, witam w kolejnym dniu unboxingowym. Dzisiaj <laughs> otworzymy sobie to burrito. Oh my god. Ja wciąż walczę. Zaraz cię wyciągnę, nie martw się. Jeszcze jej nie wyciągnęłam, już ją przytulam, bo po prostu tak długo ją chciałam. I naprawdę, szczerze mówiąc, nie wiem, dlaczego dopiero teraz ją kupiłam. Jakby autentycznie, I don't know. W jakiej słodkiej pozie tu przyszło do mnie. Oh my god. Miss Rochelle Scaries. Adorable. Cieszę się, że ma e, bransoletki swoje i ten berecik, o matko. Mam tutaj do niej już naszykowaną walizkę. Nie mam pamiętniczka i jak możecie niestety zauważyć, <laughs> nie mam skrzydeł. A to dlatego, jakby przyznam się, bez po prostu owijania w bawełnę, zapomniałam zwrócić na to uwagę. I feel like a clown, but it's okay. Znajdę te skrzydła. Jeśli macie skrzydła, to napiszcie do mnie. <laughs> O matko. Także tak. Hej, a więc jeszcze przychodzę do Was z jedną paczuszką i wydaje mi się, że jeszcze jedną będziemy otwierać w tym filmie, także hmm, hmm, hmm. Ale po prostu spontaniczne tutaj rzeczy się dzieją. <laughs> Otworzymy sobie to cudeńko. Dobra, dobra, otwieramy. Wszystko, co tu robię, jest praktycznie niewidoczne. Ale powinnam... Czy wy to widzicie, jak tnę? Tutaj otworzyłam, prawda, i mamy taki tutaj widok. Zacznijmy sobie od tego małego drobiazgu, bo jestem wzruszona. Ja, ja nie mogę. Jakby to, jak bardzo W I T C H jest dla mnie takim nostalgicznym momentem w historii mojego dojrzewania, to... to... Cornelia z Napoleonem. Oh my god. Mm. Nawet nie wiecie, jakie to, jakie to jest uczucie dla mojego y, dziecka wewnętrznego w tym momencie. Obcowanie z czymkolwiek, co jest związane z W I T C H, czyni mnie y, szczęśliwszym człowiekiem i na pewno bardziej spokojnym. <laughs> Kolejna rzecz to są dwie gazetki z odlotowych agentek, moi drodzy. Odlotowe agentki to już nie jest moje dzieciństwo, ale jest to bardziej takie moje dojrzewanie, powiedziałabym, e, gimnazjum slash liceum. Ale pamiętam, że oglądałam to z kuzynką, z, y, która wówczas była dzieckiem. <laughs> Jeśli to oglądasz, Zuzia, to kocham Cię i pozdrawiam. Kolejna gazetka e, jest to również z totalnych agent, odlotowych agentek, tylko byłam o tym uprzedzona, więc that's okay, po prostu nie ma okładki. Karteczka!
Karteczka z Cornelią. Zaraz będzie na mojej e, ścianie. Na sto procent. <laughs> O matko, jakie cudowne naklejki. Are you kidding me? Mm. I tu mam kolejną rzecz na moją ścianę i już po prostu jestem podekscytowana, co nie mioro. <laughs> To jest dwustronny plakat. Teraz nie wiem, który powiesić, bo myślałam, że powieszę tą tę stronę. Byłam pewna, że powieszę tę stronę. Ale ta druga... Chyba powieszę tę. Zdecydowanie. I Jezu, jestem taka szczęśliwa teraz i, i, i taka uspokojona. Oh my god. Tego co widzę, to nie jest może gazetka, um, nie wiem, z dwa tysiące czwartego roku, bo jest to dwa tysiące dziewiąty rok, ale still. Ja miałam wtedy ile? Ja miałam wtedy w dwa tysiące dziewiątym jedenaście lat? Coś, coś koło tego. Oh my god.
Okej, a tutaj mam jeszcze gazetki W I T C H, ale uwaga, niemieckie, tak, bo uznałam, że dobrze będzie mi cały czas po studiach jeszcze ćwiczyć mózg <laughs> i nie chciałabym języka, wiecie, zapomnieć, więc tak, tutaj są niemieckie gazetki W I T C H.
Dobrze, moi drodzy, a więc mam nadzieję, że ten film <laughs> Wam się spodobał. Ten taki haul slash openboxing paczuszek. Dziękuję serdecznie za obejrzenie tego filmiku. Jak zawsze zapraszam na mojego Instagramka, na mojego TikToka i wyczekujcie kolejnych filmów. Do następnego razu. Pa! <laughs>